Tan, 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 tan. Dobra, tak więc cześć, witajcie, z tej strony jbdark, witam was w pierwszym odcineczku z naszej serii League of Legends z widzami. Troszeczkę długo się zabierałem za ten materiał, ale już przez cały materiał nie będzie pokazywane mojej mordy, tak więc ci, którzy lubią, lubią moją mordę, mają teraz okazję tylko i wyłącznie ją zobaczyć, tak więc parę informacji na początek, parę materiałów niestety mi się spieprzyły pod względem jakości audio, czyli nie nagrywałem z tego to mikrofonu, tylko z tego mikrofonu. Przepraszam bardzo za to, nie chciałem, żeby tak to wyszło, ale nagraliśmy cztery materiały z czterema frajerami, którzy e, niestety feedowali e, tak równie, tak samo jak ja, ale nieważne. Tak więc parę informacji na początek. Gdy widzicie ten materiał, nie używamy już SocPlaya, gdy widzicie ten materiał, gdy oglądacie ten materiał i chcecie się zapisać do serii z widzami, proszę do mnie szybko napisać na Skype'a. Mój Skype to alayar trzy trzy trzy, postawy wyświetla się w rogu, tak więc kto pierwszy, ten lepszy. Jedno miejsce już jest zarezerwowane, tak więc kolejne trzy osoby mogą nagrać, yy, zagrać i, i po prostu ponagrywamy yy, Lola. Warunek jest jeden, ponieważ jeden użytkownik tutaj, który grał, miał zepsuty mikrofon i niestety trochę trzaskało mu, tak więc bardzo by prosił, jeżeli nie macie dobrego mikrofonu, to żebyście po prostu jakoś spróbowali sobie załatwić nowy albo naprawić stary, tak więc yy, to jest bardzo wymagane. Jedna osoba jest już zarezerwowana, z tą osobą grałem już i gadałem, jest to kobieta. Troszeczkę się pewnie, jeszcze nie wiem jak to będę montował ten materiał, ponieważ jest to przed montowaniem, tak więc dobra, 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 żeby skąd pierdolić i zaczynamy, siema!
Po... <laughs> Ja.
A ktoś ma Araba czy Koreańczyka w domu?
What the fuck?
Ale będzie...
Co tam na midzie się dzieje?
Dobra, spoko, ej.
Dobra.
Wracamy.
Co
Na dziesięć.
A, możemy zaszaleć.
tam na midzie się od...
Mama, błagam.
Mama błagam, mamo błagam!
Ja zostaję.
<laughs> Mamo!
Nie wyłączaj prądu.
Najlepiej jakbyś zestunował, ale w sumie nieważne, zestunuj kogo tam chcesz. W sumie czekaj.
O, co? Ej, ona serio i mnie nie widziała?
Dobra. Masz kół, masz kół, masz czyste kół, dokładnie.
Oho, nawet Egzot.
Dobra, leży, leży, leży.
Ja tu.
Dobra, i teraz kolejna.
Jest.
Tyry, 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 tyry.
Ładnie.
Tyry, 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 tyry.
Slow, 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 slow.
Patrz, jeszcze ja ci to, Leono.
Dobra, mógłbyś już jakiegoś ganka zrobić.
Kurwa, ty chuju! Dobra, jest moja.
Idę ją zabić! Ej, ej, idę ją, idę ją.
A i gites.
Co za ult? Ja bym ją zabił.
Ej, a mógłbyś mu zrobić jak...
Dobra. O Boże,
Yy, Katarina pięć.
No, ale nie fidujcie Katariny.
co wy tam robicie?
Kata pięć zero.
Kół nie zdążyłem
Katarina
Ja z pięć, ja z pięć zero, ja już bym wygrał grę.
rzucić.
Co to jest za Morgana?
No dobra.
Nie no, zły ult.
Dobra, G G.
szalona. A jaką wersję Lola macie? Polską, angielską?
A nie tepłeś się tam.
Polską.
Polską.
Polska forever.
Ja się zastanawiam nad pobraniem śląskiej.
Śląskiej? A jest Śląska?
Jaka jest różnica?
Jest śląska!
Jest właśnie.
Jezu, pobieram!
Ja leca, szczylom ten, skokom dwa razy, zweimal, te lasery sam pieruństwa, wybucho, szpryngo nad autym.
E, Za dziesięć sekund idź sobie na Reda weź.
Nie, nienawidzę farmić, nie umiem farmić, zawsze dla mnie farma była.
Robię bitę.
Dobra, dobra.
Kto chce Reda?
Dzień dobry. Nie, nie trzeba ich nawet atakować.
Za siedem sekund mam. O, zajebiście, stary.
Co za dzikie, co za dzikie challengery.
On ucieka tam.
Dobra, ona jest mo- ta jest moja, ta jest moja.
Y,
I jedziemy.
No, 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 no.
Odpaliłem to.
Dobra. Dobra, Amumu cofnij, bo masz yy, double buffa.
Niech nas zdejmują, niech... Masz ulta?
Ja mam ulta właśnie.
W sumie jebnę ulta na mida.
Ale nie,
Zaraz.
Dawaj, M F K, M F K, M F K, zaczekaj.
staty cztery serca.
Kurwa, no.
Ale Amu traf chociaż raz z tego bandaża.
Ładnie.
Chujowo.
Cofaj do cienia.
I dobre, dobre. Uuu.
Dajesz, zabij dziada.
To był plan.
Kurwa!
To było wszystko kalkulowane.
Chuju, masz gołębiem!
Wszystko kalkulowane.
Nie ten, nie...
ale dropy mam.
No, bonbon, kurwa,
Uh.
No, to nie ten
macie co...
Dobre ult, dobre ult.
skill. Nie ten skill. Chciałem ek...
Mistrzowskie ulty po prostu brązowe myśli.
Chciałem ek...
<laughs>
Puszczam, ej, sorry.
Brakuje nam mianowicie, czego nam brakuje?
Czekaj.
Kurwa.
Ale przepraszam, ale co to
Fiory.
Ta, ta Morgana jest bezbłędna.
było?
Co ty
Ej, dobra, póki co się
Oj, oj, oj.
kurwa robisz?
tro- trochę wycofajcie. Ja tam zaraz przyjdę i zrobię rozróbę.
Czekaj.
Kurwa.
O, dziki.
O, proszę bardzo. Zaraz, zaraz mam ulta.
Dzień dobry.
Czekajcie, zaraz mam ulta.
No ona jakieś dziwne te praktyki magiczne wycziniła.
Ej, on tam jest.
<laughs> Masz mato na ryj!
Jakie to było?
A to ty nie umarłeś?
<laughs> Nie.
Pytanie co i gdzie się schował?
O, no, Leon, y, Morgana, Faceless, siema, Wukong.
Leży. <laughs> Swag flash, kurwo!
No dziękuję bardzo!
O kurwa.
Kurwa.
Ej, oni...
Dobra, Aksamity nie, nie wbijaj. Albo w sumie wbijaj, dawaj.
Serio? Już się przyciągałem.
Jeszcze Wukong idzie.
Ja pierdolę. J B Play
O kurwa, ej, za dużo,
O, aż o.
Coś mi!
za dużo ich tu!
I Leona załatwił.
Nie, bonbon, co nie, nie, no.
Za szybko się rozmnażają.
<laughs>
I Leona survive, why not?
Muszę kupić coś.
To zabijamy.
Nie, nie robisz?
Chodźcie
dziesięć trzy J B.
A no nie wiem.
tu bota, dobijemy ten, ten. A
Proszę, dwa tysiące.
Baby a trip.
nie, macie tam...
Maybe a baby a triple.
To już za chwilę idę, no. Jezu, gram, no, nie widzisz.
Dawaj gram.
<laughs> Trudne sprawy.
<laughs> Trudne sprawy.
Wszyscy na... Wszyscy na... Ale chyba oni też o tym myślą.
Czy tam jest tutaj zobaczę.
No tak będą, to
Złożę
Ej, serio, ja
spoko.
mrozie.
Dzień dobry.
mam takie głupie staty.
No myślą o tym.
jeden pięćdziesiąt.
O.
No smoka nie ma.
Jakie dzikie ulty.
A nie, bo jest dopiero za dwa.
Nice też.
Nie, za dziesięć sekund jest.
Jest
Dziękuję, do widzenia.
O,
Ale ty strzelasz.
asysta, jest.
Pani, już dziękujemy, robimy smoka.
Idę tankować.
Wściekła Mumu. Robimy smoka, dawaj Mumu,
Patrzcie, patrz, patrz, patrzcie na animację.
o,
robimy.
Wow.
przyleciał.
O, patrz, już, już bije.
Wukong będzie cię dejwował.
J B trochę się na tobie zawiodłem.
Nie wchodź.
Yy, triple będzie on dive'ował.
A musi być triple, musi być triple.
Eee.
K S report.
Daj mi
Mogłem gołębiem ją zabić.
Teraz tego frag.
Dobra, spoko.
Zniszczyłem.
Nexus.
Jest bot.
Dlaczego?
<laughs> Easy. Dobra, czekajcie, ja mam jeszcze spaghetti, w sensie nie wiem, czy się robi,
Easy easy?
Tego.
czy nie, zaraz wracam.